Czy warto odwiedzić Gran Canarię w lutym? I jaki jest hotel Princesa Maspalomas oraz Tabaiba, bo tak naprawdę to jeden duży hotel, który występuje pod różnymi nazwami w różnych biurach podróży. Ten hotel jest zlokalizowany w bardzo spokojnej okolicy, idealnej na spacery, ale z pewnością nie jest to hotel dla osób lubiących rozrywkę lub palących papierosy. Osobiście mam co do niego bardzo mieszane odczucia, bo z jednej strony ma przepiękny ogród, naprawdę bardzo piękny ogród z palmami i różnym ukwieceniem, ale mamy też pokoje z rozlatującą się deską sedesową i mało zachęcającym do kąpieli wannoprysznicem. Z jednej strony mamy bardzo dobre jedzenie, zwłaszcza na śniadanie i na kolację, bogaty wybór owoców, różnych szynek, typowo tych hiszpańskich, łososia, serów, pankejki, jajka, ale z drugiej strony mamy ogromne kolejki, aby wejść na stołówkę. Kolejki, by dostać stolik, czy to na śniadanie, a przede wszystkim na kolację. We włoskiej restauracji à la carte dostaniemy nawet pizzę z nutellą za darmo, ale mamy też podział klientów na gorszych i lepszych i jeżeli nie wykupisz dodatkowego ola, to nie dostaniesz przy basenie darmowego naleśnika bądź też gofra z czekoladą. Za to na śniadanie otrzymasz szampana, ale gdybyś chciał wypożyczyć od nich żelazko, to musisz zapłacić 40 euro za tydzień plus dodatkowe 20 euro kaucji. Jeśli zastanawiasz się, czy wybrać ten hotel na swoje wakacje lub czy warto lecieć na Gran Canarię w okresie ferii zimowych, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Opowiem Ci o plusach i minusach hotelu, pogodzie i samej miejscówki. Serdecznie zachęcam do subskrypcji kanału, bo poza testami elektroniki, rowerów elektrycznych, hulajnóg elektrycznych, na moim kanale znajdziesz również uczciwe recenzje o hotelach w Dubaju, w Dominikanie, a także w Turcji i Egipcie. Nie będę przedłużał początku, zajmijmy się samym hotelem Princesa. Zaczynamy od pokojów. Uprzedzam, że wizja z audio nie zawsze musi się zgadzać. Nagrywam swoją recenzję dopiero po powrocie do domu, bo wtedy doskonale wiem tak na chłodno, co było plusem, co minusem tego hotelu. No i z góry przepraszam za moją dyslekcję. Hotele mają bardzo długie korytarze, mamy schody, a także windę. Windę tylko na początku i w zależności od lokalizacji naszego pokoju albo więcej się nachodzimy, albo mniej. Hotel niby jest przystosowany do niepełnosprawnych, ale ja raczej bym go nie nazwał dobrego dla osób niepełnosprawnych poruszających się na wózku inwalidzkim. Pokoje dosyć wąskie, ja miałem widok na basen i tu ten ogród naprawdę robi bardzo dobre wrażenie. Pięknie codziennie rano się wstawało, patrzyło na te słoneczko i na ten przepiękny ogród z palmami. W pokoju nie mamy popielniczki na balkonie, bo teoretycznie w ogóle nie wolno tam palić. Mamy lodówkę chłodzącą, niestety pustą i największy minus, nie dostajemy wody. Ani na start, ani w ogóle nie mamy w pokoju wody.
Jeśli mamy swoje butelki, możemy w barach sobie nalać gazowaną czy też niegazowaną i przynieść do pokoju. Niestety, jeżeli przylecicie w nocy, to bary są zamknięte i pozostanie Wam tylko automat hotelowy, gdzie jedna mała butelka wody kosztuje euro i 95 eurocentów. Uważam to za skandaliczne, ale podobno w wielu hotelach w Hiszpanii nie dawają wody do pokoju. Przy plaży w sklepie Spar kupicie tą samą małą butelkę wody za jedyne 50 eurocentów. Uważam to za jeden z większych minusów tego hotelu. Na śniadanie, obiad i kolację mamy szampana, a wody w pokoju nie. Kranowa to podobno woda odsalana, dlatego nie spożywajcie jej. Jeżeli chodzi o gniazdka, ilość wystarczająca, gniazdka europejskie, suszarka jest. W pokojach, jak i praktycznie na terenie całego hotelu Wi-Fi działa dobrze, czasami trochę gorzej, ale ogólnie jest ok. A jeśli chodzi o sprzątanie pokojów, to ja mam niestety negatywne odczucia. Raz prawie nam uszkodzili naszą ładowarkę, bo niestety łóżkiem przesunęli gniazdko całe i wykrzywili bolce. Raz rzucili moją koszulką w butelkę wody, która prawie się wylała na laptopa. I dlatego, chociaż sprzątali dziennie, to ja odmawiałem sprzątania, wymieniałem sobie tylko ręczniki, pobierałem papier toaletowy i sami dbaliśmy o czystość naszego pokoju. Za to na obsługę barów nie mogłem narzekać, tak samo na obsługę recepcji. Zawsze byli pomocni i uczynni. Mamy ogromny amfiteatr, chociaż scena malutka i te animacje też różnie są oceniane. Całkiem z tyłu, tam z prawej strony można siedzieć i palić, w pozostałych miejscach absolutnie nie. Tak samo wewnątrz w żadnej barze czy w żadnej restauracji nie wolno palić. Jako ogromny plus to są te szafy, w których sami sobie nalewamy Coca-Colę, wodę czy jakiś inny napój niealkoholowy, a także wino czy też piwo. Dzięki temu w barach, w których już kelner podaje, nie ma żadnych kolejek, ale do tego jeszcze przejdę później. Zapomniałem dodać, że w pokojach mamy również ręczniki basenowe, a przy meldowaniu się otrzymujemy specjalne kupony do wymiany ręczników na czyste. 3 kupony na tydzień pobytu dla jednego ręcznika i oczywiście wymiana tylko w godzinach pomiędzy 10 a 12. Teraz widzicie aquapark i może przejdę do pogody. Zanim wybrałem się właśnie do Gran Canarii, zastanawialiśmy się nad Egiptem, który już mieliśmy zarezerwowany, ale ponieważ w Egipcie byliśmy wielokrotnie, to zmieniliśmy na Gran Canarię i wcale nie żałujemy, bo w Egipcie nawet Marsa Alam w lutym bardzo wieje i tam wieczorami musieliśmy chodzić bardzo grubo ubrani, nawet w takie puchowe kurtki, a wieczory są znacznie wcześniej, bo w Egipcie już o 17 jest ciemno, zaś na Gran Canarii dopiero przed 19 zachodzi słońce. I w trakcie naszego 14-dniowego pobytu o godzinie 20, 21, a nawet 22 najczęściej było około 19 stopni, także wiele ludzi chodziło w krótkich rękawkach i w krótkich spodenkach. Przez cały nasz 14-dniowy pobyt było ciepło.
W cieniu około 21-22 stopnie, a w słońcu odczuwalna nawet około 30 stopni. Całe 2 tygodnie można było leżeć i się opalać, kąpać w basenie, przy czym w basenach raczej z wodą podgrzewaną. Jest tu wiele basenów, natomiast z podgrzewaną wodą 2, bardzo ładne baseny, w moim odczuciu wystarczy, nie było walki o leżaki. Kryty basen to fikcja, bo bardzo malutki i to tylko 18+. I w kwestii basenów trzeba zaznaczyć, że do basenów nie wolno wchodzić żadnymi kółkami. Jak macie jakiekolwiek kółko pompowane, nie bierzcie go ani żadnego takiego leżaka wodnego. Ratownicy od razu gwizdają, każą nam wyciągnąć go z wody. Oficjalnie baseny są czynne od godziny 10 do 18. Ale jeżeli przyjdziecie nawet o 8 rano, spokojnie możecie sobie zająć leżak, skoczyć do wody. Przy czym musicie pamiętać, że jeżeli nie będzie Was przy leżakach do godziny 10, to Wasze rzeczy, Wasze ręczniki zostaną odłożone do specjalnego miejsca, tam gdzie się wymienia ręczniki. Jeżeli będziecie przy tych leżakach, to nikt Wam nic nie powie, nikt Wam nic nie weźmie. Natomiast jeżeli zostawicie ręczniki i pójdziecie na śniadanie, to przyjdziecie i ręczników nie będzie. Oczywiście po godzinie 10 możecie iść gdzie chcecie, nikt Wam nie ruszy Waszych ręczników, Waszych rzeczy. Dla jednych plus, dla palących minus. Na leżakach nie wolno palić. Są tu specjalne strefy, takie popielniczki, gdzie można palić. Są one oddalone od leżaków, także dla wiele osób palących minus. Ja bym odradzał osobom palącym przyjeżdżanie do tego hotelu, nawet jeśli palicie ajkosy, też może być z tym problem. Jak ktoś zauważy, zwróci Wam uwagę, że macie odejść do miejsca, gdzie można palić. Kończąc kwestię pogody, naprawdę polecam. My obawialiśmy się bardzo, sprawdzałem prognozy przed przyjazdem, były gorsze niż w rzeczywistości. W rzeczywistości warto się tam wybrać nawet w lutym, który jest chyba najbardziej zimnym miesiącem na Gran Canarii. Na 14 dni tylko raz padało i tylko przez 2-3 godziny, mniej więcej od 5 rano. Potem było słonecznie, nadal można było się kąpać. Idealna pogoda do zwiedzania, spacerowania, do opalania się. W Maspalomas, przy tych wydmach, przy oceanie trochę bardziej wieje, a sam hotel jest oddalony od tych wydm około 1,5 do 2 km, jakieś 20 minut piechotą. Woda w oceanie około 19 stopni, czyli cieplejsza niż nasza w Bałtyku w lato. Podczas gdy ja do Was ględzę, na ekranie widzicie ten rozległy hotel. Nie obawiajcie się, bo przy meldowaniu otrzymujecie informacje w języku polskim, a na odwrocie macie mapkę, także spokojnie połapiecie się co i gdzie. A jak macie wątpliwości, śmiało piszcie je w komentarzu. Na pewno Wam odpiszę. Mnie bardzo wkurzało to, że w biurze podróży przed zakupem nie otrzymałem informacji o dwóch olach. Ten standardowy, który wykupujemy w polskich biurach podróży, I dodatkowy, który możemy dokupić już w samym hotelu. To jest 15 euro na osobę za dobę. Musimy wykupić na cały pokój, czyli na całą naszą rodzinę i na cały pobyt. Gdy dokupimy sobie tego Ola Plus, otrzymujemy złotą opaskę i wtedy możemy korzystać z wszelkich drinków, również tych importowanych alkoholów typu Johnnie Walker, i tylko wtedy możemy zamawiać ręcznie robione drinki przez barmanów. W przeciwnym razie musimy za nie zapłacić, dopłacić. Jeżeli chcemy mojito, to dostaniemy, ale z takiego automatu przesłodzone, słabe, niedobre. Jeżeli mamy Ola Plus, to nam zrobią świetne mojito, a także każdy inny drink. Na śniadaniu wtedy możemy skorzystać sobie z kawy, z prawdziwego ekspresu, a nie z tych ich automatów. I tak samo w tej barze basenowym, gdzie pieką od godziny bodajże 16 do 17 naleśniki z nutellą i gofry, mamy je za darmo. W przeciwnym razie nasze dziecko podejdzie i się dowie, że musi zapłacić 3,5 euro za jednego małego gofra. To samo z wodą butelkowaną. Jeśli chcemy wziąć z baru, musimy mieć Ola Plus. W przeciwnym razie zapłacimy za to wodę i to sporo. Na szczęście piwo jest bezpłatne dla każdego, możemy sami sobie nalewać w dobrym smaku. Tak samo ten szampan, no powiedzmy szampan, bo tak naprawdę to jest jakieś wino musujące. Mamy je cały czas przy tych barach basenowych, możemy sobie nalewać ile chcemy i to za darmo. Jeśli chcecie się napić dobrej kawy bezpłatnie, to pamiętajcie, że z lewej strony w tym drugim hotelu, całkiem z lewej strony od zewnętrznej stronie jest też restauracja, w której możemy napić się prawdziwej kawy z ekspresu, chociaż nadal mocnej, w godzinach od 9 do godziny 18, a nawet chyba później. Natomiast w tym Princesa Maspalomas, tylko i wyłącznie we wewnętrznym barze, który jest czynny od 18 godziny do 23. Tam możemy też zamówić sobie bezpłatnie kawę z prawdziwego ekspresu. Zachęcam, aby w pierwszych dniach obejść sobie cały, cały hotel, od wewnątrz i od zewnątrz. Nie tylko ten jeden budynek, w którym wy jesteście meldowani, ale również ten bliźniaczy. Możecie korzystać z każdego baru na terenie całego kompleksu. Te restauracje i bary będą podobne, ale różnią się tym, co posiadają. Na przykład w jednym będą lody w kubeczku, w drugim będą nagałki. A z kolei w tej restauracji basenowej hotelu Tabaiba sami możemy sobie nakręcić lody włoskie. Jest tam taka maszyna i możemy sami sobie nakładać lody włoskie, które bardziej smakują jak świderek, są tak zmrożone. Dzieci na pewno będą w raju, sami sobie mogą nalewać Coca-Colę, czy Sprite'a, czy coś innego, a także granitę. Jedzenie jest naprawdę bardzo dobre, chociaż niektórzy mięsożerni będą narzekali, ale jest tam naprawdę dużo owoców morza, sushi. Możecie sobie zapisywać raz na pobyt, raz na 7 dni do à la carte włoskiej Oraz do à la carte azjatyckiej. Warto, w azjatyckiej mamy na przykład żeberka na miodzie, fajne kurczaki na miodzie, z kolei we włoskiej, no jak to we włoskiej, pizzę, makarony i inne pyszności, które naprawdę polecam. Zamawiamy sobie sami w takim automacie, który stoi od razu przy recepcji, a także przed wejściem na główną salę obiadową, kolacji, śniadania i obiady. Tam wpisujemy tylko numer pokoju i trzy pierwsze znaki swojego nazwiska. Następnie przechodzimy całą procedurę i sami sobie dokonujemy rezerwacji. Hotel wydaje się być bardzo fajnym, bardzo ładnie wygląda, zwłaszcza ta jego zewnętrzna część, te baseny i ten ogród. Natomiast mnie strasznie wkurzały te nieustające kolejki na śniadania, ale przede wszystkim na kolację. Bardzo długie kolejki spowodowane tym, że pomimo, że stołówka, ta cała sala jest bardzo duża, jest dużo krzeseł, to niestety korzysta z tej samej sali praktycznie dwa budynki, dwa hotele. Te połączone kompleksy mają osobne wejścia, ale korzystają z jednej, tej samej stołówki i to niestety gromadzi kolejki. W naszym przypadku w lutym było zapełnienie około 80%, mniej Polaków, więcej anglikojęzycznych i niestety wieczne kolejki. Spowodowane tym, że to nie my wchodzimy sobie sami na salę, tylko stoi tam osoba, która pilnuje i ona nas wprowadza dopiero jak jest miejsce, jak jest wolny stolik. Fajnie, bo wtedy już z tymi talerzami nie musimy szukać stolika, ale z drugiej strony niestety ta sala jest i tak za mała dla tak dużej ilości gości. Ale jeśli już korzystamy z posiłków, to na pewno powinniśmy być zadowoleni, bo jest duży wybór owoców, świeżych owoców, nawet owoców z puszki typu brzoskwinie, gruszki bądź też mandarynki, dużo łososia, innych pysznych kiełbas, oczywiście jajka w różnej postaci, no i słodkości. Słodkości od wyboru do koloru, również nachosy. Jednakże pamiętajcie, w którym okresie ja byłem. W lutym hotel był przepełniony. Być może jak wy przyjedziecie tam w maju, w październiku, a nawet lipcu czy sierpniu, będzie zupełnie inna sytuacja. Może nie będzie tak dużo gości. Ja już Wam od razu zdradzę, że jeżeli chodzi o luty, Gran Canaria jak najbardziej pewnie tam wrócę. Jeżeli chodzi o ten hotel, raczej wybiorę inny, bo bardzo mnie wkurzało to, że nie było wody w pokojach, że były dwa ole, o którym nie byłem wcześniej poinformowany, duże kolejki przede wszystkim na kolację, no i oczywiście te zakazy. Bardzo duża ilość zakazów, a także nakazów. Hotel nastawiony na pieniądze. Nie puścili na przykład Barcelona, gdy grała z Gran Canarią w trakcie mojego pobytu, bo jak stwierdził mi kelner, niestety hotel oszczędza pieniążki, o czym świadczy na przykład brak możliwości wypożyczenia bezpłatnie żelazka. Chcą za to 40 euro plus 20 euro kaucji. W większości hotelów czterogwiazdkowych na wyposażeniu pokoju ma żelazko, a jeśli nawet nie ma w pokoju, to wystarczy poprosić na recepcji Wypożyczą nam za darmo, a tutaj liczą sobie za to kasę. Ten hotel nastawiony jest na emerytów, no i na rodziny z małymi dziećmi. Po godzinie 23 praktycznie nic się tu nie dzieje, nie pobawicie się na jakiejś dyskotece, a sama lokalizacja hotelu jest również w takiej bardziej spokojnej miejscowości, super na spacery, na przejażdżki rowerowe, natomiast nie jest to hotel ani lokalizacja przystosowana dla osób, które chcą się bawić, które chcą korzystać z życia na dyskotece lub w tego typu rozrywkowy sposób. Oczywiście jest tu strefa 18+, gdzie jest siłownia, gdzie jest specjalny basen zewnętrzny tylko dla osób 18+, osobny bar, leżaki, ale i tam nie ma puszczonej głośniej muzyki, jest bardzo spokojnie, cicho, raczej emeryci czytają sobie książki na leżakach. Koło hotelu jest wiele przystanków autobusowych, szkoda, że nie ma tylniego wyjścia z hotelu, tylko zawsze trzeba go obkrążać. Jest parę marketów, korzystajcie z tych oddalonych jakieś 10-15 minut od hotelu, bo tam jest znacznie taniej, nawet jest Aldi. Warto wypożyczyć sobie samochód, nie słuchajcie tych, co straszą, że to góry, kręte drogi, przecież nikt wam nie każe wjeżdżać w te najwyższe szczyty. Spokojnie wypożyczenie samochodu to jest 50 euro tego najtańszego i wzwyż. Ja wypożyczyłem za 65 z pełnym ubezpieczeniem, Peugeot 2008, dosyć nowy, wypożyczyłem od razu w hotelu. I warto sobie objechać wyspę, bo jeżeli jedziecie autobusem, pamiętajcie, że w większości miejscówek autobusy ostatnie wyjeżdżają około godziny 17-18. Więc jeżeli chcecie być na zachód słońca, na przykład w tym ładnym porcie, który jest promowany na Gran Canarii, to stamtąd prawdopodobnie już do hotelu nie dojedziecie autobusem, tylko i wyłącznie taksówką około 35 do 40 euro. To jest około 25 km. Ale autobusem również jeździłem, na przykład do Las Palmas, około półtorej godziny, bo dużo ludzi wchodziło, a każdy, kto wchodzi, musi zapłacić za bilet u kierowcy, więc to troszeczkę trwa, dużo emerytów wchodziło. Byłem też autobusem w tym fajnym parku, do którego polecam się wybrać, to znaczy Palmitos Park, tam macie pokaz delfinów, macie pokaz ptaków, również drapieżnych. Jednak kwestia autobusów, wycieczek i tego, co można zwiedzić na Gran Canarii, to jest osobny temat. Musiałbym nagrać dodatkowy film około pół godzinki, więc jak macie pytania, to śmiało piszcie je w komentarzu. Jak subskrybujesz mój kanał, to na pewno otrzymasz odpowiedź. Warto sobie pomagać. Jak macie jakieś inne hotele, które polecacie na Gran Canarii, również piszcie o nich, bo niestety obecnie nawet komentarze Google można sobie kupić, z czego hotele często korzystają, dlatego tym opiniom nie za końca można ufać. Warto zaufać społeczności, podpowiadajmy sobie wzajemnie. Reasumując, hotel fajny, ale niestety z paroma minusami, które powodują, że drugi raz bym do niego już nie przyjechał. Wielu z Was będzie z niego zadowolonych, zwłaszcza jeżeli to są osoby niepalące.
Rodziny z dziećmi powinny być zadowolone. Natomiast Gran Canaria, piękne miejsce, warto tu przyjechać nawet w lutym. Jak macie do wyboru Egipt czy Gran Canarię, wybierzcie sobie Gran Canarię. Tutaj spokojnie pójdziecie sobie na miasto sami, bez obaw, że Wam się coś stanie. Macie mnóstwo pięknych miejsc do zwiedzania, również autobusem komunikacji miejskiej możecie sobie jechać. Także naprawdę polecam również wydmy, no i oczywiście całą plażę, cały ocean, który w przypadku Maspalomas jest piękny. Wiele innych plaż jest kamienista lub czarna. Tutaj ładna plaża, duża, szeroka, no i te wydmy. Robi to wrażenie. Część basenów jest podgrzewana. Są tacy zmarzluchy, co nawet ta podgrzewana woda im nie pasuje. Uważają, że powinna być bardziej podgrzewana i wiem, że są inne hotele, które mają mocniej podgrzewaną wodę, a także w każdym basenie znajdziecie podgrzewaną wodę. Tutaj niestety tak nie ma, ale i tak woda dosyć przyjemna. Jeżeli wyjdziecie z wody, nie będzie Wam zimno, no chyba że po południu leżycie już w samym cieniu i do tego jeszcze troszeczkę zawiewa. Barów jest na tyle dużo, że nie ma nigdy kolejek. Nawet wieczorami, kiedy już te bary basenowe są zamknięte, to mamy tak dużo tych szaf z kolą, z piwem, z winem otwartych, że do baru z alkoholem typu wódka, jakieś drinki, tak mało osób podchodzi, że nie czekamy dłużej niż 2-3 minuty. Oczywiście jakość tych bezpłatnych drinków czy też alkoholi to jest kwestia gustów. Na pewno mogłoby być lepiej, w Riu znacznie jest lepiej. Nie ma co narzekać, jest jak jest, można sobie dokupić Ola Plus, ja uważam, że nie warto. No i cóż, mógłbym jeszcze opowiadać godzinę, ale niestety tak długich filmów nikt nie ogląda. Także serdecznie dziękuję za uwagę. Macie pytania, piszcie je w komentarzu. Do następnego razu, cześć!